Jeżeli planujesz zakup grządek podniesionych do warzywnika, to koniecznie dowiedz się, jakie są ich wady i zalety. Zaleta numer jeden, nie trzeba się schylać i to jest chyba największy plus tego rozwiązania, bo jeżeli oszczędzamy kręgosłup, to aż chce się wychodzić do ogrodu, żeby coś porobić przy roślinach. Zaleta numer dwa, mniej chwastów. Jeżeli tylko nie zasadzisz łąki kwietnej gdzieś w bezpośrednim sąsiedztwie Twoich grządek, to możesz niemal zapomnieć o plewieniu. Zaleta numer trzy, lepsza kontrola jakości gleby. Jeżeli na samym początku wypełnisz swoje grządki podłożem dobrej jakości, to potem już tylko raz w roku trzeba będzie uzupełnić je kompostem i zawsze będziesz mieć tam ziemię świetnej jakości do uprawy warzyw. Dodatkowo ograniczona przestrzeń sprawi, że będziesz mógł zastosować ściółkę, która nie tylko ograniczy parowanie wody, ale też ograniczy populację niektórych szkodników. Ale żeby nie było tak kolorowo, posłuchaj teraz o wadach. Po pierwsze, niektóre grządki po kilku sezonach trzeba będzie wymienić i mówię tutaj o tych, które są wykonane z drewna i z plastiku. Trwalszym rozwiązaniem będą grządki betonowe i grządki metalowe, jednak trzeba uważać na materiały, z których są wykonane, ponieważ jeżeli nie są przystosowane do uprawy warzyw, to mogą uwalniać do ziemi szkodliwe substancje, które następnie mogą być magazynowane przez rośliny, które w nich rosną. Po drugie, ziemia w grządkach podniesionych szybciej przesycha, bo szybciej się nagrzewają. Po trzecie, grządki podniesione to ograniczona przestrzeń do uprawy warzyw, więc jeżeli planujesz robić to na większą skalę, to niestety możesz szybko się zniechęcić i z powrotem wrócić do tradycyjnej uprawy. Po więcej takich porad wpadnij na mój profil.